Ostatnio też słyszeliśmy o powstaniu nowego programu Paradise Hotel, podobny do Love Island, konkurencyjny. Co o tym sądzisz?
I mi podoba się sam taki pomysł, ponieważ Love Island był, uważam, strzałem w dziesiątkę. Pamiętam, jak namówiłam mojego partnera do tego, żeby usiąść przed telewizor i zacząć to oglądać. On mówi, to jest nudne, a ja z racji tego, że byłam w reality show, ja mówię, daj im tydzień, oni zaczną tam się kłócić, zaczną się między sobą wymieniać i naprawdę będzie co oglądać. I nie myliłam się, bo później to on zasiadał przed telewizorem wieczorem i czekał na ten program. Także uważam, że ten nowy program też będzie strzałem w dziesiątkę.
A widziałabyś siebie w roli prowadzącej takiego programu?
No teraz w aktualnym stanie to już tylko i wyłącznie w roli prowadzącej, jak najbardziej.
A jeszcze wracając do Love Island, komu najbardziej kibicowałaś od samego początku?
Ja kibicowałam Monikę, dlatego że ją znam. Osobiście jest to bardzo fajna, sympatyczna dziewczyna. Niekoniecznie ją tak widzowie odebrali, ale ja naprawdę kibicowałam najbardziej właśnie Monikę.
A co sądzisz o Klaudii El Dursi, która zajęła czwarte miejsce w Top Model i ma prowadzić Paradise Hotel?
Uważam, że Klaudia jest przepiękną dziewczyną. Co prawda widziałam w internecie, bo tak obserwuję, jakaś tam fala hejtu co jakiś czas się na nią wylewała, ale no niestety żyjemy w takim kraju, w którym jak ktoś jest ładny i mu się powodzi, no to musi na niego spaść fala hejtu, ale uważam, że jest przepiękną i mądrą dziewczyną.